Schron z linii Mołotowa, w którym przed chwilą byłem. I tak jak powiedziałem, te opuszczone gospodarstwo. Pada śnieg, jest dosyć zimno, ale spróbuję, może coś uda się sfilmować. Widać gospodarstwo już dawno opuszczone. O, już na pewno z ponad dwadzieścia lat. Z tego co tu widać. Lichej konstrukcji dom z pilśni, obity pilśnią. Oj, wejdźmy do środka. A tu widzimy stary sweter, stara kapota. Wejście na górę. Dobrze, pójdźmy może z tej strony. Oj, licha konstrukcja tego domu. Oczywiście widzimy rozpruty piec, ktoś czego szukał. Jakieś okulary. I pierwszokomunijny. Pamiątka pierwszej komunii, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy. O proszę. No ładnie, ładnie. Czarnecki Zdzisław. Pierwsza komunia w kościele parafialnym w Wąsoszu dnia czternastego sierpnia czterdziestego siódmego roku. O proszę. O, i tak to się przedstawia. Piec, kupa ciuchów, hulający wiatr. Tak, tu już dawno nikt nie był. Rozpruta podłoga. O cholera. Czy tutaj naprawdę ktoś czegoś szukał? O proszę. Pruli aż, aż do piwnicy. Nie wiem, jakaś głupota. I oczywiście obrazek Jana Pawła drugiego i pierwszokomunijny. Hmm. Rozpruty piec. Rozbite lustro.
No tak. Już jestem na górze, ale oczywiście też wszystko jest wyprute. O jakieś stare butelki. Gdyby to było na Mazurach, prawdopodobnie butelki byłyby jeszcze po niemieckie, ale z racji tej, że nie jesteśmy na Mazurach, także nie będę sobie nad głowy zawracał. Murowane zabudowania z jednej, z drugiej strony. I taka ta oto krótka dzisiejsza przygoda z urbexem zimowym.